Umiejętność udzielania pomocy jest w górach niezbędna, zwłaszcza zimą. Na wypadek właśnie takich sytuacji trenują miłośnicy gór, którzy wybierają się na dach Europy. Mają już na koncie jeden sukces, zdobyli Grossglockner, najwyższy szczyt Austrii.
To wyprawa na Śnieżnik, 1425 metrów nad poziomem morza. W porównaniu z Grossglockner, czyli Wielkim Dzwonem, ta góra jest 2,5 raza niższa. Ale tym razem nie chodzi o zdobywanie szczytu, a o przygotowanie do wyprawy na dach Europy, jak mówi się o Mont Blanc.
Miejmy nadzieję, że nie spotkamy lawiny, ale warto być do tego przygotowanym. Jakieś poślizgi na stoku, upadki, wpadnięcie do szczeliny lodowcowej to też nam może grozić.
Raki, czekan, kask i lawinowe ABC, czyli detektor, sonda, łopatka. Mieć odpowiedni sprzęt to jedno, umieć skorzystać w potrzebie to coś zupełnie innego. Dlatego uczą się, jak szukać zasypanego pod śniegiem, jak w sytuacji kryzysowej z tego, co jest pod ręką, założyć stanowisko asekuracyjne.
Cały czas czyha na nas niebezpieczeństwo. Musimy mieć umiejętności takie, żebyśmy mogli sobie w każdej sytuacji poradzić.
Anna jest jedyną kobietą w tej sześcioosobowej grupie, w której Opolanie stanowią większość. Na co dzień pracują w różnych zawodach, w wolnych chwilach idą w góry. Pierwszym etapem ich wspólnej wyprawy był Grossglockner, najwyższy szczyt Austrii i drugi co do wybitności w Alpach. Warunki pogodowe trudne, ale udało się i teraz trenują z myślą o Mont Blanc i Elbrusie.
W świecie alpinistów istnieje taki spór pomiędzy tym, która góra jest najwyższa w Europie. Zwolennicy Messnera, czyli pierwszego człowieka, który zdobył wszystkie 14 ośmiotysięczników, zakładają, że jest to Elbrus. My nie chcemy wchodzić w dywagacje, zdobędziemy obie.
Góry to ich hobby. W jego realizowaniu pomagają sponsorzy w zdobyciu niezbędnego sprzętu alpinistycznego, pieniędzy na transport czy wyżywienie podczas wypraw. Aby wszystko się udało, gdy już wyjdą na szlak, teraz ćwiczą, ćwiczą i jeszcze raz ćwiczą.
Teraz w zimie robiliśmy szkolenia związane z ratownictwem lodowym, ratownictwem ze szczelin.
Mont Blanc znaczy dosłownie biały szczyt. Francuzi nazywają tę górę także Białą Damą, bo śnieg leży tam przez cały rok. Żeby ją zdobyć, trzeba pokonać 4810 metrów. Ta ekspedycja spróbuje się z nią zmierzyć na przełomie maja i czerwca.